Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Nie tylko prezydent Reagan twierdził, że nie ma żadnej lewicy politycznej czy prawicy. Jest tylko góra i dół. Jest wolność i totalitaryzm. Do końca się z tym trzeba zgodzić, bo jeszcze dodawał, że ten dół to rozdawnictwo, to socjal, a każdy musi na siebie pracować. W tym kontekście nadchodząca druga tura wyborów jawi się jako wybór między wolnością a pewną uzurpacją władzy. No gdybyśmy tak myśleli bardzo, bardzo niepoważnie, no to trzeba by było powiedzieć sobie tak. Skoro rząd jest pisowski, to wybierzmy prezydenta z PO. Ale ja myślę sobie inaczej. Jeśli ta dobra zmiana 5 lat rządziła i wielu, jak widać po pierwszej turze wyborów jest zadowolonych, to dajmy im też prezydenta, tak jak mieli, i niech sobie jeszcze tę kadencję porządzą. A potem maksymalnie ich z tego rozliczymy. Mówią, że starzy, że nieroby głosują na PiS i tak dalej. Niekoniecznie. Wszyscy ci, którzy popadli w jakieś kłopoty, to przecież te kłopoty nie wzięły się już teraz, z czasów pandemii. Firma, która się szanuje, musi pamiętać o tym, że przyjdą złe czasy i musi mieć, no właśnie, jak każde gospodarstwo domowe, jak każdy człowiek troszkę zaskórniaków. A wtedy będzie dobrze. Wtedy na ten kryzys musi wystarczyć. Nieuchronnie, proszę Państwa, zbliża się druga tura wyborów. Chociaż Duda wygrał w powiecie mińskim, o czym piszemy, o czym ja piszę też, bardzo radykalnie. Powiedzmy sobie, zmiażdżył przeciwnika. Zresztą i ten dwucyfrowy wynik w całym kraju też o tym świadczy. Ale może być różnie. Dlatego też wszyscy ci, którym zależy na wolności w Polsce, właśnie wolności, powinni iść głosować jeszcze raz, właśnie 12 lipca. A to jest przedsmak tego głosowania, zdjęcie z wiecu wyborczego PiSu, właściwie popierającego prezydenta Dudę, gdzie było napisane Andrzej Duda, pierwsza tura. Dopisaliśmy druga tura, no bo w rzeczy samej ta druga tura nastąpi i musimy się z nią zmierzyć. By nie było to starcie z mirażami, musimy również pamiętać, że wolność to nie wszystko. Wolność musi być odpowiedzialna. To, że nam się zażyczy w ramach wolności wyjść nago na ulicę, to nie jest wolność. To jest wyuzdany ekshibicjonizm. Ja już nie mówię o miłości na ulicach, o paradach gejów, lesbijek, transseksualistów i innych. To jest ekshibicjonizm. To jest idea, która odczłowiecza nas. To, co boskie, dajmy Bogu. To, co cesarskie, cesarzowi, czyli rządowi. Fakt, że podatki są za wysokie i za wszelką cenę byśmy chcieli, żeby były niższe. I te 3 razy 15, gdyby Platforma kiedyś wdrożyła, to dzisiaj by rządziła. No niestety, pieniędzy, jak mówił Rostowski, minister zresztą, ciągle brakowało. A dlaczego brakowało? No bo się kradło, no po prostu. A jak się kradnie, to brakuje. To tak jak alkohol kradnie, narkotyki kradną, zła żona kradnie, niedobry mąż z gospodarstwa domowego, ogołacając dzieci, z 500 plus także. No ale mam nadzieję, że większość tych pieniędzy idzie na tak zwane zbożne cele, a nie byle co. Mamy wykresy, mamy frekwencyjne wykresy, mamy wykres również poparcia. Niebieskie słupki przeważają i to znacznie w powiecie mińskim, we wszystkich gminach, nawet w gminie Mińsk, nie w gminie, no w gminie to normalnie, ale w mieście Mińsk Mazowiecki, tam gdzie są gminy PSL-owskie, typu Cegłów, Siennica, też proszę Państwa, w Mrozy, no burmistrz jest jakby nie było z Koalicji Obywatelskiej, z PO, Jaszczuk, więc też wygrał Duda. To wstyd dla nich, po prostu ja myślę, że wstyd i dla tych włodarzy miast i gmin, i dla posła Mroczka także.
bo przecież nie zrobił chyba tego, co powinien, a po prostu może PO się kończy. To też może być prawda. Tak zacząłem o LGBT. LGBT <laughs> to jest ten skrót, który się różnym myli, ale nie bez kontekstu. Otóż w bibliotece naszej, mińskiej, miała się odbyć taka konferencja, taka dyskusja otwarta, która okazała się zamknięta. Chcieliśmy wziąć udział. Czym jest LGBT? Czy to są ludzie, czy idea i tak dalej. No niestety nie dopuszczono nas. No, ludzie, którzy organizują tę konferencję, powinni sobie zdawać sprawę, że jeśli mają być otwarci, a tak się promują, no to niech będą do końca otwarci, a nie sztaby, zapierają się sztabami drzwi i te internetowe również i nie pozwalają nikomu brać udziału w dyskusji. Bitwa o wozy, też piszemy o tym. No niestety żadna gmina z powiatu mińskiego nie wygrała wozu strażackiego, no bo lepsza była gmina spod Pruszkowa. 80, ponad 80%. My najlepszy Sulejówek u nas miał 74%. To ciekawe właśnie, żeśmy się tak nie sprężyli i nie wygrali tego wozu. A dobrze by było. No i smutna wiadomość, bo odszedł Krzysio Szczypiorski, miński nie celebryta, o tak powiem, aczkolwiek no, spotkało go kilka nagród, jak Laura, jak Medal Wolności, jak również zasłużony dla miasta Mińsk Mazowiecki. To taki no troszkę altruista również, ale przede wszystkim nonkonformista, chociaż jak twierdzą niektórzy nie do końca, no bo nonkonformista to w ogóle nie jest łasy na żadne nagrody i splendory. Krzysio Szczypiorski był moim kolegą, no powiedzmy sobie, kilka lat starszym, ale kolegą i będzie mi go brak, bo pisywał od czasu do czasu w tygodniku Co słychać, a ostatnio o Tadeuszu Chruścielewskim w kontekście właśnie uznania tego poety, tego pisarza, tego twórcy w naszym mieście. Także no myślę, że trzeba by było o tym również przypomnieć władzom miasta, że mieliśmy takiego ambasadora Mińska w Łodzi, który po wojnie się tam wyprowadził. No i zdjęcia z tego Niech uda się Duda, troszeczkę przewrotny tytuł, ale mam nadzieję, że nie szkodzi, bo uda się wtedy, kiedy rzeczywiście prezydent będzie miał mir i wszystko, co pasuje temu urzędowi. Nieszczęściem, jeszcze raz powtarzam, byłoby wybranie prezydenta gnuśnego, hołdującego obcym, a szczególnie Berlinowi, bo już ta opcja mówiła, że nam lotnisko, port lotniczy jest niepotrzebny, to ten nowy, centralny, a mamy przecież tak blisko lotnisko w Berlinie. No i zakazy na śmieciarzy, to taki konkurs w gminie Jakubów. Będziemy na finale, bo w piątek już i sfilmujemy tych, którzy najpiękniejsze plakaty, takie po prostu bijące w śmieciarzy, tych, którzy zaśmiecają środowisko. Będą uderzały te plakaty oczywiście. Spady medialne, fantastyczne w tym tygodniu, jak zwykle, proszę Państwa. Ja tego nie będę omawiał, dość, że wiem, że lubicie. Ja dziękuję oczywiście przy okazji, bo zapomnę później, pani Hani, która napisała do mnie SMS-a, że tak jej się podobał felieton z ostatniego numeru, który obudził ją, no jak wielu myślę. No czasami mi się takie fajne rzeczy udają. Nie ma na to za bardzo czasu, żeby przemyśleć, ale czasami, mówię, jest ta iskra Boża, która powinna być cały czas w nas, ale być może nie jesteśmy aż tak zasłużeni u Najwyższego, żeby nam cały czas wenę podsyłał. Od przemocy do pomocy to jest w ostatnim 2 tygodniach właśnie zdarzyły się te dwie akcje, a więc akcja w markecie, prawie zasztyletowanie ochroniarza, no i lądowanie śmigłowca w centrum Mińska na Warszawskiej. To były ciekawe rzeczy. Stanisławów inwestuje, drogi oddaje, niekoniecznie jest na nich, bo pada deszcz na przykład. Ostatnio te deszcze rzeczywiście były fantastyczne i już niezależnie od tego, co tam się stało na Podkarpaciu i innych regionach, ale u nas na szczęście nie, ale no wreszcie trochę tej wody mamy. Jeszcze nie do końca, bo na sztych, czy na ten szpader wykopany, to jeszcze tam dalej to jest sucho i wcale niech pada. Po prostu Boziu, niech pada. Serial jest, proszę Państwa, to taka nowość, sześcio wszakże minutowe odcinki, ale jest. Ja nie wiem, jak się będzie Państwu podobał. Mnie tak średnio. Nie jest zły, ale żeby tam te gagi były takie fantastyczne, bo to ma być komedia. Kamera postawiona na czymś, na rzeczy i ma być do rzeczy, ale żeby nie było od rzeczy.
Też mamy o tym serialu napisane i będzie, fragmenty będą poszczególnych seriali, to odcinków, to sobie Państwo zobaczą. Rysy immisji, proszę Państwa, to ważne. Zadaliśmy pytanie nasi czytelnicy, pani adwokat, pani mecenas Agnieszce Malczyk, co się dzieje, jeśli mamy sąsiada, który ma drób na przykład i to wszystko śmierdzi, gdacze i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mamy odpowiedź. Czy się to spodoba Państwu? Nie wiem. Proszę zobaczyć. Samorząd z energią. Alfabet na 30-lecie samorządów jeszcze. To dotyczy Cegłowa i gminy Jakubów, tak, Jakubów, bo wydał taki album, gmina Jakubów wydała album i tam właśnie są te alfabetyczne nazwiska zasłużonych wszystkich dla tej gminy, którzy odegrali jakąkolwiek rolę. No i anonsujemy egzamin dojrzałości, ale w ten sposób, że tam był reżim taki maskowo-dezynfekcyjny, sanitarny, a zaraz po egzaminie dojrzałości młodzież se poszła do lokali gastronomicznych i jedno na drugim siedziało. No i to nie przeszkadzało nikomu. No i roszady. Piszemy również o tym, jakie ostatnio roszady, translokaty tak zwane, nastąpiły w kościele katolickim, rzymskokatolickim i też można się zapoznać, gdzie nowy ksiądz, a może akurat znamy tego kapłana i ewentualnie pojechać nawet do niego na mszę świętą. Również w ostatnim czasie, w minionym tygodniu, nasz wspaniały sąsiad, folklorystyczny sąsiad, zespół Mlądz, obchodził 35-lecie. Piszemy o historii zespołu, bo przecież bywali wy dziewczyny również u nas na festiwalach chleba, na kabaretach i dobrze się znamy. Obecnie Gabriela Powałka, też występująca w Bestianach, w tym filmie naszym, o którym też Państwu już wielokrotnie mówiłem, właśnie rządzi teraz, kieruje tym zespołem mlądzkim. Mlądz to jest taka dzielnica, jakby osiedle Otwocka, tuż przy Otwocku, a więc bardzo, bardzo niedaleko. Chodzą ubrane w kołbielskich strojach, aczkolwiek jest to Urzecze Otwockie. To trzeba jasno powiedzieć, no ale wybrały sobie stroje kołbielskie i bardzo dobrze, zresztą wspaniała gwara, bardzo przypominająca kurpiowską, dlatego ja ją osobiście lubię. A propos jeszcze serialu, chciałbym dodać, że być może i my będziemy produkować serial właśnie oparty na fabule Bestian, czyli naszego tego filmu, który trwa godzinę 15, ale te odcinki można dać jako 15-20 minutowe i być może już jak pandemia cały czas w cudzysłowie się skończy, to będziemy już do tej sprawy filmowej wracać. Obwodnica Latowicza, jest już sport, proszę Państwa, już więcej, już się zaczyna, także proszę ci, którzy fani sportu, mogą nas czytać o różnych propozycjach biegowych teraz szczególnie, no ale są już sprawy piłkarskie, także można to u nas znaleźć i będziemy już teraz intensywnie, bardziej intensywnie o tym pisać. 10 filmów mamy w tym tygodniu, to sporo. W ogóle tych artykułów jest znacznie więcej, ja tylko omówiłem te wybrane, niektóre, te, które mi się rzuciły w oczy, albo przecież cały egzemplarz, co słychać, cały numer, to jest znacznie więcej artykułów. O ile w ubiegłym tygodniu było bardziej o mieście, o okolicach miasta, to mniej, a teraz właśnie o okolicach, czyli o gminach wokół Mińska Mazowieckiego. Dziękujemy Orlenowi za reklamę, bardzo ładna, z uwagi na to, że wspierająca polską twórczość i polskie produkty. To też bardzo ważne. No tylko jeden noworodek w tym tygodniu, więc no, prosimy, może już będzie, na razie nie, ale może już w przyszłym tygodniu będzie możliwość, żeby robić te zdjęcia. No i Toyota na trakcie brzeskim, również polecam zajrzeć jadąc do Warszawy, chociaż teraz jest bardzo niebezpiecznie, bo po deszczach Warszawa tonie. Jak to jest u nas na trzeciej stronie, cud nad Wisłą był za Piłsudskiego, a smród nad Wisłą jest i powódź nad Wisłą jest na Trzaskowskiego. To taka ironia, ale również znacząca, bo musimy wybierać mądrze przede wszystkim i do tego Państwa namawiam, żebyśmy wybrali mądrego prezydenta, mądrego, który potrafi się zachować, który nas nie skrzywdzi przede wszystkim, bo prezydent jest ojcem narodu, tak jak kiedyś król. I król, tylko źli królowie krzywdzili swój naród. Natomiast prezydent musi pamiętać o wszystkich. Ja wiem, że wajcha jest przełożona troszeczkę na tych, którzy sobie nie radzą w życiu, kosztem nas, przedsiębiorców, ale musimy to jakoś znieść, wierząc w to, że kiedy nam się krzywda będzie działa, tak jak teraz Za czasów świrusa, koronoświrusa, to rząd nam pomoże i pomógł przecież, każdy mógł dostać zwolnienie 3-miesięczne z ZUS-u, te 5000, a jeśli miał słabsze dochody, to jeszcze dodatkowo dostał dla pracowników, na pensję dla pracowników. Wszystkiego dobrego życzę Państwu, żeby nam się dobrze działo, żebyśmy zdrowi i już może nawet troszkę wypoczęci poszli do urn 12 lipca. Druga tura wyborów jest tak samo ważna, a może i ważniejsza od pierwszej tury. Wybierzmy mądrze. Kłaniam się. Do widzenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?